Witamy w Klubie Jagiellońskim, gdzie tworzymy wizję prawicy przyszłości, prawicy bardziej chrześcijańskiej i bardziej demokratycznej, prawicy, na którą będą głosować Twoje dzieci.
Cześć, nazywam się Basia Nałęcz-Nieniewska i w Klubie Jagiellońskim współtworzę program pod tytułem Rzeczpospolita nie tylko Polska, w którym rozmawiamy o krajach i narodach, które tworzyły niegdyś Rzeczpospolitą, czyli oczywiście o Polsce, ale też o Litwie, Białorusi i Ukrainie. Organizujemy debaty, spotkania integracyjne, piszemy artykuły na portalu klubjagielloński.pl i będziemy prowadzić cykliczny program na kanale YouTube. Odcinki będą pojawiały się co 2 tygodnie. Będę prowadzić je ja na zmianę z Mateuszem Parkasiewiczem, współtwórcą programu Rzeczpospolita nie tylko Polska. Jeszcze go zobaczycie w tym odcinku. Uważamy, że dzisiaj, szczególnie w kontekście wojny na Ukrainie, idea jagiellońska wraca, że warto rozmawiać, spotykać się z narodami, które tworzyły kiedyś jeden polityczny organizm, Rzeczpospolitą właśnie. Warto też skorzystać z tej wyjątkowej okazji, że tak duża liczba Ukraińców i Białorusinów mieszka w tej chwili w Polsce. Powinniśmy się spotykać, poznawać i zacząć działać na rzecz wspólnej przyszłości.
Nie będzie przesadą, jeśli powiem, że żyjemy w czasach wielkich zmian. Wojna na Ukrainie i sytuacja polityczna na Białorusi przypominają nam o starym konflikcie, który toczy się w łonie Europy Wschodniej. Jest to konflikt kultury umowy, kultury obywateli, kultury ludzi, którzy dążą do zachowania i ochrony swoich praw względem władzy, z kultem tej władzy, z kulturą, która każdy krytyczny umysł wobec panującego systemu skazuje na banicję. Tę pierwszą wychowywała ze swoimi republikańskimi tradycjami Rzeczpospolita Obojga Narodów. Ta druga od czasów Iwana Groźnego przez Katarzynę II, Józefa Stalina i dzisiaj Władimira Putina jest dominującą kulturą Kremla. O tę pierwszą walczą dzisiaj Ukraińcy i białoruska opozycja. Tę drugą na swoich czołgach próbuje rozprzestrzeniać dzisiaj państwo rosyjskie. Co możemy zrobić wobec tego faktu my tutaj dzisiaj, teraz w Polsce? Przede wszystkim na początku wypadałoby zacząć od poznania naszych wschodnich sąsiadów, od Porzucenia upraszczających kliszy, przez które zwykliśmy na nich patrzeć. Odejść od popkulturowych klisz i usłyszeć, co mają do powiedzenia o naszym wspólnym dziedzictwie.
W tym odcinku porozmawialiśmy z wideoblogerami, młodymi historykami z Ukrainy, Białorusi i Polski. Zapytaliśmy ich, co sądzą o idei jagiellońskiej, jaki ona ma sens dzisiaj. Porozmawialiśmy z Jewhenem Mursą, który w języku ukraińskim prowadzi kanał pod tytułem Komik i Historyk.
Ну, в першу чергу, якщо ви запитаєте у звичайного українця на дорозі, якщо він не цікавиться історією, якщо він трішечки не занурився більше, сам не являється істориком, то людина скаже, що Річ Посполита – це була польська шляхетська католицька держава, яка просто по факту репресувала бідних українських православних людей.
Jeśli zapytasz przeciętnego Ukraińca, który nie interesuje się historią, to powie, że Rzeczpospolita Obojga Narodów była polskim, szlacheckim, katolickim państwem, które po prostu represjonowało biedny ukraiński prawosławny lud. I w tym konflikcie pojawili się kozacy, obronili ich i stworzyli własne państwo.
І в цьому конфлікті з'явилась козаччина, яка відстояла і створила власну державу. От воно це в загальних рисах так.
Ogólnie tak wygląda wyobrażenie ludzi, jeśli zapytać o to przeciętną osobę.
Ну це дійсно так, якщо підійти до людини, українця це так. Але немає сильного якогось негативу, знаєте, от, щоб так піна з рота була, типу, Річ Посполита, щось не те.
Ale taka osoba nie będzie mieć szczególnie negatywnych skojarzeń. Nie będzie miała piany na ustach na myśl o Rzeczypospolitej.
Ні, людина це каже без емоцій, без страсті.
Przeciętny Ukrainiec opowie o tym bez emocji. To jest po prostu wiedza wyniesiona ze szkoły, wiedza z kultury masowej.
Тобто це просто знання зі школи, знання масової культури. Бо ця от культура і в школі, наприклад, ну, більше всього, зараз підручники по історії змінилися.
Bo ta kultura jest też w szkole, zwłaszcza w podręcznikach do historii, które teraz się zmieniły. I teraz Rzeczpospolita nie wygląda już jak państwo, które przyszło i wprowadziło politykę kolonizacyjną.
І Річ Посполита виглядає вже не держава, яка прийшла і ввела, скажімо так, в лапках колонізаторську політику. Хоча це не так, не зовсім не так, це не історично вірно.
Bo to przecież nie jest poprawne historycznie. Ale to, co się zmieniło w dzisiejszej narracji, to to, że Rzeczpospolita miała w sobie państwowość ukraińską, zwłaszcza gdy była Wielkim Księstwem Litewskim.
Але зараз змінилося, що Річ Посполита всередині все ж таки була українська державність, особливо коли це було Велике Князівство Литовське. І навіть після Люблінської унії починається більше вивчатися історія руських князів.
I nawet teraz głębiej się bada historię książąt ruskich w okresie po Unii Lubelskiej.
Особлива увага звертається на Острозького, наприклад, да?
Szczególną uwagę poświęca się na przykład księciu Ostrogskiemu, niekoronowany król, jak wtedy mówiono, król Rusi.
Некоронований король, як ще казали тоді, король Русі. Але із-за того, що наша історія в 19 столітті і 20 столітті, звичайно, не мала своєї держави, де писалася би наша історія в наших підручниках, то вона писалася, звичайно, із якогось центру.
Ale ponieważ w XIX wieku i XX wieku nie mieliśmy własnego państwa, w którym moglibyśmy wydawać nasze podręczniki do historii, to historia była pisana z jakiegoś centrum, w tym przypadku z Moskwy i Petersburga.
В даному випадку із Москви і Санкт-Петербургу. І та весь наратив у 19-20 столітті йшов з ненавистю до Польщі, яка в минулому поработила цю частину руського народу.
I ta narracja w XIX i XX wieku była napędzana nienawiścią do Polski, która w przeszłości rzekomo zniewoliła część narodu ruskiego.
І це до сих пір воно йшло, йшло, йшло в Совєтському Союзі.
I to potem było kontynuowane.
Польща виглядала як панська.
W Związku Radzieckim Polska była postrzegana jako pańska, czyli arystokratyczna, wyzyskująca biednych ludzi pracy.
Панська – це взагалі аристократична, яка експлуатує бідний трудовий народ. І тут, звичайно, український народ, який повстав, український селянин, який оказачився, він входив в концепцію теж марксистської ідеології.
I tutaj oczywiście ukraiński naród, który powstał, ukraiński chłop, który został kozakiem, on też wchodził w koncepcję ideologii marksistowskiej.
Бо Річ Посполита, в ній народжується і Богдан Хмельницький. Це витвір Речі Посполитої.
W Rzeczypospolitej urodził się Bohdan Chmielnicki, więc był wytworem Rzeczypospolitej.
Козаччина – це витвір Речі Посполитої. Ну, не Річ Посполита формувала, але козацтво українське виросло на оцих бажаннях мати такі вольності, як шляхта.
Kozaczyzna to też wytwór Rzeczypospolitej. To nie Rzeczpospolita Obojga Narodów ją stworzyła, ale ukraińscy kozacy wyrośli na pragnieniu posiadania takich samych swobód jak szlachta i właściwie kozacy ukraińscy stali się paralelą szlachty, ponieważ walczyli, mieli broń.
Це дійсно так. І по факту українське козацтво, воно стало паралельно шляхті. Воно і воювало, мало зброї, і плюс в українському козацтві було достатньо багато, щоб створити і державу майбутнього шляхетського аристократичного елементу.
Ponadto kozacy byli wystarczająco bogaci, by stworzyć potężne państwo o szlacheckim czy wręcz arystokratycznym charakterze.
Адам Кисіль взагалі сенатор, там, знаєте, воєвода київський. Острозькі князі, які ще тягнули за собою ці традиції, відчували себе дуже гарно, скажімо так.
Adam Kisiel, senator, wojewoda kijowski, książęta ostrogscy w Rzeczypospolitej czuli się dumnie.
І плюс я ще додам, що історія Речі Посполитої для нас, українців, які її вивчають, які більше знають, які і дізнаються про неї, чому важливо про неї говорити, це насправді історія толерантності, історія політичної толерантності, в першу чергу.
Historia Rzeczypospolitej dla nas, Ukraińców, którzy ją zgłębiają, to jest historia tolerancji, tolerancji politycznej.
І я теж малим пам'ятаю, як нам казали, що Річ Посполита, полонізація, знову ця тема, що ви тільки що зараз сказали.
Pamiętam też, że kiedy byłem dzieckiem, opowiadano nam o polonizacji w Rzeczypospolitej. Ale to w ogóle nie była prawda.
Але це взагалі не так.
To historyczne przekłamanie.
Ну, це не так, це історично недостовірно, тому що навіть якщо Польща, скажімо так, яка тоді існувала, але те існування Польщі – це королівство польське, корона, польська корона, ну, це не та ж Польща, яку ми знаємо зараз.
Bo w końcu tamta Polska, korona Królestwa Polskiego, to nie ta sama Polska, co dziś. Nawet nie ta z 1918 roku.
Це не Польща з 1918 року. Це держава, яка розвивалася в середньовіччі.
To było państwo, które rozwijało się od średniowiecza według ówczesnych zasad.
Звичайно, вона розвивалася по середньовічним, скажімо так, канонам, розвиткам. Щодо полонізації. Ви зробили приклад про Ярему Вишневецького, а от слід було б запитати, як ви знаєте, в самого Яреми Вишневецького, а чи він зрадив свої руські коріння?
Czy na przykład Jeremi Wiśniowiecki się spolonizował? Najlepiej byłoby to pytanie zadać jemu. Czy zdradził swoje ruskie korzenie?
Тому що Ярема Вишневецький, ставши десь приблизно в 20 років католиком, він виховувався у свого дядька, який був кальвіністом, тобто він уже не православний.
Wiśniowiecki przeszedł na katolicyzm w wieku 20 lat. Wychował go wuj kalwinista. Więc nie był już prawosławny, ale zdecydowanie czuł się ruskim księciem.
Але вони прекрасно відчували себе руськими князями на місці. Звичайно, сучасні поляки можуть і мають право, і є спадкоємцями
Oczywiście, że współcześni Polacy mają prawo być spadkobiercami Rzeczypospolitej Obojga Narodów, ale również spadkobiercami Rzeczypospolitej są Białorusini, Ukraińcy i Litwini.
Речі Посполитої. Але Речі Посполитої спадкоємцями є білоруси, спадкоємцями є українці, спадкоємцями є також і литовці. Ми можемо використовувати спадщину <clears throat> Речі Посполитої, на мою суб'єктивну думку, в першу чергу для дискусії і знаходити найпозитивніші аспекти в Речі Посполитої і існування разом.
Moim zdaniem dziedzictwo Rzeczypospolitej możemy wykorzystać przede wszystkim do dyskusji, znajdując najbardziej pozytywne aspekty Rzeczypospolitej i wspólnego istnienia.
І в сучасному творчому це те, що може об'єднувати різні організації спільноти, які ростуть на співпраці.
Dzisiaj możemy jednoczyć różne organizacje, które działają na zasadzie współpracy, współpracy polsko-ukraińskiej, we wszystkich dziedzinach, w biznesie, w kulturze.
Да, українська, польська співпраця. Всюди. В бізнесу, в культурі, в чому завгодно.
A Rzeczpospolita to najlepszy sposób, żeby to wszystko zjednoczyć, scementować.
І Річ Посполита найкращим образом допомагає таким чином, як би сказати, це все об'єднувати, цементувати. Навіть політична культура українська виховалася саме в Речі Посполитій.
Ukraińska kultura polityczna została wychowana w Rzeczpospolitej.
Це теж важливо розуміти. Тому в політичному сенсі між сучасними політиками польськими і українськими може бути співпраця і дружні стосунки з спільною візією на майбутнє.
Dlatego między współczesnymi politykami polskimi i ukraińskimi może istnieć współpraca, pozytywne relacje i wspólna wizja przyszłości, tak jak było w dawnej Rzeczpospolitej.
І так само, як в Речі Посполитій, візія на майбутнє, залишаючи свою індивідуальність, окремішність і оцю от багатокультурність, яка є.
Planowano przyszłość przy zachowaniu odrębności i wielokulturowości.
Ну, в першу чергу, Польща потребує України, а Ukraina потребує Польщі.
Przede wszystkim Polska potrzebuje Ukrainy, a Ukraina potrzebuje Polski.
Це два основних великих гравця в цій ідеї Ягеллонській або Міждуморській ідеї, або Балто-Чорноморського Союзу.
To są dwaj główni wielcy gracze w tej idei, idei jagiellońskiej czy idei Międzymorza, czy Unii Bałtycko-Czarnomorskiej.
По-перше, те, що ми доволі близькі між собою, це раз.
Po pierwsze to, że jesteśmy dość bliscy sobie. Po drugie, mamy wspólnych wrogów.
По-друге, у нас є спільні вороги.
A więc bez Ukrainy Polska nie może budować swojej przyszłej polityki na wiele dekad.
І тому без України Польща не може будувати теж свою майбутню політику на багато десятиріч вперед.
Ukraina jest tak naprawdę tarczą Europy, bo jeśli nie będzie Ukrainy, to co będzie?
Знову ж таки, повторюю, Ukraina – це реально щит Європи. Але якщо не буде України, то що буде?
Być może rozbiór Polski w przyszłości, tak jak to było w 1939 roku.
Можливо, розділ Польщі в майбутньому, так само, як було це в 39-му, тому що є теж трагічні історії, як Друга світова війна, коли просто дві держави взяли і розділили сфери впливів.
Pamiętamy tę tragiczną historię taką jak druga wojna światowa, kiedy dwa państwa po prostu podzieliły strefę wpływów.
Третій Райх і Совєтський Союз. Щоб такого не було, треба всередині робити цей союз.
Trzecia Rzesza i Związek Radziecki. Żeby tak się nie stało, musimy tę Unię budować wewnętrznie.
І тому такі країни, як Польща, такі як Чехія, додамо також, такі як Білорусь, такі як Ukraina, такі як Литва, якщо додати навіть інші балтійські країни, сюди можемо додати також і Молдову, якщо розширити.
Dlatego musimy dodać kraje takie jak Polska, jak Czechy, takie jak Białoruś, jak Ukraina, Litwa i również kraje bałtyckie. Możemy też dodać Mołdawię do tej listy. Można także dodać Rumunię, myśląc szerzej.
Навіть можемо додати і Румунію, якщо розширити. Для мене більше всього якби в політичному союзі, чому важливо, тому що я уявляю таку сцену, ну хай так, образно скажемо, в Україні там хай буде 50 бригад, да, от існує, а додайте ще 50 польських бригад.
W politycznej Unii mogę sobie wyobrazić taką sytuację. Wyobraźmy sobie na przykład, że w Ukrainie będzie 50 brygad i w Polsce 50 brygad. Co Moskwa może zrobić w tym momencie?
Ну, тобто, да, і от що може зробити Москва в цей момент?
Bardzo często w kontekście odwołań do jagiellońskiej tradycji intelektualnej pada zarzut o to, jakobyśmy mieli nowoczesne narody. No właśnie, czy można to traktować jako zarzut? Bardzo często spotykamy się z reakcją w rodzaju: dzisiaj mamy już nowoczesne narody, dzisiaj takie pomysły nie przejdą, ponieważ przejechał nas walec nowoczesności i w związku z tym jakiekolwiek powoływanie się na dziedzictwo wspólnoty tej części regionu jest pomysłem, delikatnie rzecz biorąc, nietrafionym. Dodatkowo mówi się, iż nacjonalizmy tych krajów budowały się przeciwko temu dziedzictwu, przeciwko wspólnocie jagiellońskiej, co zresztą także potwierdza Jagiellończyk Kazimierz Okulicz, pisząc w swoim tekście, że niewyżyte nacjonalizmy naszych historycznych pobratymców w końcu obróciły się przeciwko nam, przeciwko wspólnocie jagiellońskiej. To jednak nie znaczy, że wskutek procesu powstawania nowoczesnych narodów zatraciliśmy wspólny korzeń. Co więcej, wszystkie te kraje do dzisiaj wymieniane są nieomal jednym tchem przez rosyjskich propagandystów, jakby przypomniał im się jakiś zły sen. Polska, Ukraina, białoruska opozycja, Litwa. Wszystkie przedstawiane są jako awangarda zgniłego Zachodu.
Rozmawialiśmy z Usiasławem Paszkiewiczem, który w języku białoruskim prowadzi kanał Tutejszy Szlachcic.
Ну, я упэўнены, што такая ідэя патрэбная 100%.
Jestem przekonany, że taka idea jest bardzo potrzebna.
Ну, пэўна, палякі не ведаюць, і нават сучасная Беларускае ды нават украінскае пакаленне не ведаюць, але ў 90-х годах такі праект спрабавалі рэалізаваць.
Pewnie Polacy nie wiedzą i współczesne białoruskie i nawet ukraińskie pokolenie też nie wie, ale w latach 90. taki projekt już próbowano realizować.
Тады гэта ідэя называлася як Балта-Чарнаморскі хаўрус.
Wtedy ta idea nazywała się Związkiem Bałtycko-Czarnomorskim.
Прысутнічалі пэўныя эліты ад Беларусі, ад Украіны, ад Літвы і Латвіі.
Przewodniczyły temu elity Polski, Białorusi, Ukrainy, Litwy i Łotwy.
І гэта ідэя ўжо ішла да рэалізацыі, пакуль нейкім таямнічым чынам не пачалі знікаць ключавыя людзі, якія былі датычны гэтай ідэі.
Tę ideę już zaczęto realizować, dopóki w jakiś tajemniczy sposób nie zaczęły znikać kluczowe osoby realizujące tę ideę.
І гэта ідэя, яна акурат сугучная з ідэяй ягелонскай.
Ta idea była zgodna z ideą jagiellońską.
Самае важнае — гэта нарэшце вызваліцца з-пад уплыву расійскага газу і нафты, каб стварыць войска агульнае, такое хаўруснае, добрае войска.
Najważniejsze byłoby w końcu się wyzwolić spod wpływu rosyjskiego gazu i nafty. Był też pomysł stworzenia wspólnej, silnej armii.
І чым унікальны быў бы хаўрус балта-чарнаморскі альбо ідэя ягелонская, бо толькі нашыя краіны, Беларусь, Ukraina, Польшча, Літва, Латвія, перажылі на ўласнай скуры, што такое прыгнёт Расіі.
Związek Bałtycko-Czarnomorski czy też idea jagiellońska byłaby unikalna. Tylko nasze kraje, Białoruś, Ukraina, Polska, Litwa, Łotwa, przeżyły na własnej skórze, co to znaczy ucisk Rosji.
Беларусь гэта і сёння пражывае, а Ukraina з гэтым уласна змагаецца.
Białoruś to do dzisiaj odczuwa, a Ukraina z tym właśnie walczy. I bardzo ważne jest, że my, Polska, Ukraina, Białoruś, Litwa, Łotwa, wiele lat żyliśmy w jednym państwie, Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
Мы, што таксама немалаважна, гэтыя краіны Польшча, Беларусь, Ukraina, Латвія і Літва, доўгі-доўгі час жылі ў агульнай такой наддзяржаве, Рэч Паспалітай двух народаў. Все гэтыя народы жылі ў гэтай дзяржаве.
I wszystkie te narodowości mieszkały w tym państwie.
Мы ўжо жылі і ўжо рабілі вельмі паспяховы дзяржаўны праект.
My już realizowaliśmy wspólnie projekt państwowy, już pokazaliśmy, że jesteśmy to w stanie robić razem.
І мы паказалі, што мы можам гэта рабіць разам. Агулам у будаўніцтве беларускай нацыянальнай самасвядомасці спадчына Рэч Паспалітай двух народаў грае велічэзную ролю.
Generalnie w budowaniu tożsamości narodowej Białorusinów dziedzictwo Rzeczypospolitej odgrywa ogromną rolę.
І нават мой дзедуля, ён вучыў шанаваць гэтую спадчыну.
Mój dziadek nauczył mnie szanować to dziedzictwo.
Ён нават жартоўна казаў, што я калі запытваў: «Дзедуля, ось патрыётам якой краіны ты з'яўляешся?»
I gdy go kiedyś zapytałem: dziadku, ty jesteś patriotą jakiego kraju?
Ён вельмі жартоўна казаў, што патрыётам Рэч Паспалітай двух народаў, бо Кацярына другая незаконна акупавала нашу зямлю, і, адпаведна, ну, все, што пайшло далей, гэта было незаконна.
On dowcipnie odpowiedział, że jest patriotą Rzeczypospolitej Obojga Narodów, bo Katarzyna II nielegalnie okupowała naszą ziemię. I wszystko, co się potem wydarzyło, było bezprawne.
<laughs> Хаця, зноўку, можа быць, хтосьці з гледачоў задасца пытаннем, што, а можа быць, у меня дзедуля паляк?
Oczywiście ktoś może zapytać, czy mój dziadek był Polakiem.
Не. У меня у маім раду выключна все беларусы.
Nie, moi przodkowie byli Białorusinami, żyjącymi w zaściankach z korzeniami szlacheckimi.
Дарэчы, іншых каранёў я і не маю. Толькі вось беларусы там жылі ў засценках, маю у тым ліку шляхецкія карані, але палякаў не маю.
Ale Polaków wśród przodków nie mam.
Drodzy widzowie, szanowne słuchaczki, przerywamy audycję Klubu Jagiellońskiego, by prosić Was o wsparcie. Wierzymy, że Polska potrzebuje wizji prawicy przyszłości. Proponujemy ją w naszych programach i artykułach, ale żeby ta praca przyniosła efekty, konieczne jest Twoje zaangażowanie. Są na to trzy metody. Pierwsza to Twoje wsparcie finansowe. Kliknij w link pod tym programem i dorzuć się do jego tworzenia. Każda wpłata, 7 albo 213 zł, ma znaczenie. Druga to stały kontakt z nami. Zostaw nam swój adres mailowy, a w każdą sobotę o godzinie 10 otrzymasz najlepsze materiały tygodnia. W każdym artykule na portalu klubjagielloński.pl znajdziesz okienko zapisu na newsletter. Trzeci sposób to zaangażowanie w promocję naszych treści na YouTubie. Zostaw subskrypcję, daj kciuk w górę, napisz komentarz, udostępnij ten materiał. Mam nadzieję, że niektórzy z Was dali się namówić. Zachęcam do dalszego słuchania i oglądania.
На сённяшні дзень у Беларусі існуе антынацыянальная палітыка.
W tej chwili na Białorusi prowadzona jest polityka antynarodowa.
Палітыка, якую праводзіць Лукашэнка.
Taką politykę prowadzi Łukaszenka za wspomnienie czegokolwiek narodowego, za wywieszenie biało-czerwono-białej flagi lub herbu Pogoni.
За любое пранацыянальнае памкненне, за выкарыстанне бел-чырвона-белага сцяга, за герб Пагоню, нават часам за размову на беларускай мове можна атрымаць альбо штраф, альбо сесці ў турму.
Czasem nawet za rozmawianie po białorusku można zapłacić grzywnę lub nawet pójść do więzienia.
Гэта рэальна сённяшняя рэчаіснасць беларусаў.
To jest współczesna rzeczywistość Białorusinów.
Адзінае, на чым грунтуецца сённяшняя лукашэнкаўская палітыка, ідэалогія, гэта на савецкай гісторыі.
Jedyne, na czym Łukaszenka opiera politykę historyczną, to historia sowiecka.
Савецкі Саюз гэта ж не быў саюзам, як у канстытуцыі.
Związek Sowiecki to nie był tak naprawdę związek. To było Cesarstwo Rosyjskie 2.0, reinkarnacja.
Гэта, ну, можна бадай лічыць, што гэта была Расійская імперыя 2.0 у новай абгортцы, рэінкарнацыя. І адпаведна праводзілася ўся тая ж палітыка, каб беларусам, ну, выціснуць з памяці любы нацыянальны гонар.
Chciano wtedy Białorusinom wymazać z pamięci jakąkolwiek dumę narodową.
Я упэўнены на 100%, што калі Беларусь нармальна сапраўды адродзіцца, і гэта будзе нацыянальная дзяржава з адной адзінай дзяржаўнай беларускай мовай, з нацыянальнымі сімваламі, з нацыянальнай гісторыяй, з нацыянальнай валютай.
Jestem pewien, że gdy Białoruś się odrodzi jako państwo suwerenne, to wraz z językiem białoruskim, z symbolami narodowymi, z narodową walutą.
Я думаю, што беларусы у большай сваёй масе вярнуцца да спадчыны Рэчы Паспалітай двух народаў.
Białorusini wrócą wtedy do dziedzictwa Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
Чаму Вялікае Княства Літоўскае гэта і спадчына беларусаў?
Dlaczego Wielkie Księstwo Litewskie to dziedzictwo Białorusinów? Bo gdy zagłębimy się w historię, to zauważymy, że jądrem Wielkiego Księstwa Litewskiego byli Białorusini, których wtedy nazywano Litwinami.
Бо калі паглядзім, занурымся ў гісторыю, то ядром такім народам велічэзным, ну, колькасна, ядром Вялікага Княства Літоўскага акурат і быў беларускі народ, які тады меў назову ліцвіны. Статуты, напісаныя на старабеларускай мове, Біблія Скарыны на старабеларускай мове панавала у лістах, у законах старабеларускай мовы.
Statuty litewskie zostały napisane w języku starobiałoruskim. W XVI wieku Franciszek Skaryna wydrukował Biblię w języku starobiałoruskim. W listach i prawach panował język starobiałoruski.
Тады, ну, па розных прычынах, напрыклад, маглі ліцвінам называць альбо па веры, альбо па прыналежнасці да дзяржавы.
Wtedy Litwinem nazywano osobę podług wiary albo po przynależności do państwa.
І фактычна усе
I rzeczywiście wszyscy ludzie, którzy żyli na terytorium Wielkiego Księstwa, byli Litwinami.
людзі, жыхары, якія жылі на тэрыторыі ВКЛ, былі ліцвінамі, як сучасныя літоўцы, так і сучасныя беларусы і украінцы.
Zarówno współcześni Litwini, jak i współcześni Białorusini, a także Ukraińcy.
Яны таксама тады былі ліцвінамі.
Wtedy byli nazywani Litwinami.
Але тыя, хто прытрымліваўся праваслаўнай веры, яны былі русіны.
A z kolei ci, którzy byli prawosławni, nazywani byli Rusinami. Zatem to wszystko było bardziej złożone.
Таму гэта куды болей складана. І, адпаведна, варта тлумачыць заўсёды, што гэта агульная спадчына беларусаў, украінцаў і літоўцаў.
Warto przypominać, że jest to dziedzictwo nas wszystkich, Białorusinów, Ukraińców i Litwinów. I wszystkie te trzy narody mają prawo do tego dziedzictwa.
Это наша агульная спадчына. І мы все гэты тры народа маем права на гэтую спадчыну.
Co prawda Ukraina idzie nieco inną drogą, raczej orientuje się na Ruś Kijowską.
Ну, мы бачым, што Ukraina ідзе трошкі іншым шляхам, яна больш арыентуецца на Кіеўскую Русь, но для нас, беларусаў, Вялікае Княства Літоўскае — гэта наша сэрца.
Ale dla nas, Białorusinów, Wielkie Księstwo Litewskie to nasze serce.
Мы без гэтага сэрца жыць не можам.
Nie możemy żyć bez tego serca.
Беларускі народ, ён быў ядром Вялікага Княства Літоўскага, таму што ён быў самым шматлікім, і з яго выходзіла найбольшая колькасць шляхты, баяроў і магнатаў.
Białoruski naród był jądrem Wielkiego Księstwa, bo był największy i z niego pochodziła największa liczba szlachty, bojarów i magnaterii. I magnaci budowali swoje zamki i pałace na terenie dzisiejszej Białorusi.
І магнаты будавалі, дарэчы, свае замкі, палацы, сядзібы у асноўным на тэрыторыі сучаснай Беларусі.
To wszystko świadczy o tym, że to dziedzictwo nie jest nam obce i jest bliskie naszemu sercu.
То бок гэта ўсё гаворыць, што гэта спадчына нам не чужая. Гэтая спадчына з'яўляецца нашым сэрцам.
O dziedzictwie Rzeczypospolitej bardzo często mówi się, używając prostych kalk nacjonalistycznych historiografii z XIX i XX wieku, jakoby było to państwo, w ramach którego dokonywała się polonizacja szlachty ruskiej i litewskiej, w tym rozumieniu, że szlachta ruska i litewska zmieniała obóz Ruś i Litwa na obóz Polska. Jest to pogląd upraszczający, jest to pogląd nie mający zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością, która jak zwykle jest znacznie bardziej złożona. Natomiast ten pogląd także spowodował to, że my dzisiaj postrzegamy Ukraińców i Białorusinów nierzadko, natomiast bardzo często jako narody o korzeniu chłopskim. Tymczasem wynika to, banalnie rzecz biorąc, z naszej nieznajomości tamtejszej kultury. Natomiast dzisiaj możemy poddać tę kategorię rewizji i zobaczyć, że z pod chochoła na pozór doszczętnie spolonizowanej Rzeczypospolitej wyłaniają się takie postacie jak Władimir Karatkiewicz, jak Dunin Marcinkiewicz, białoruscy poeci, literaci pochodzący w sposób bezpośredni z tradycji Rzeczypospolitej Obojga Narodów, że na Ukrainie działał ktoś taki jak Maksym Rylski, wspaniały tłumacz pana Tadeusza, także z tej tradycji, Wacław Lipiński czy Wiaczesław Lypyński, także ojciec ukraińskiego konserwatyzmu, także dziecko tradycji wielonarodowej Rzeczypospolitej. Warto zaznaczyć, że nie byli to etniczni Polacy, którzy wymyślili sobie swoją ukraińskość. Byli to potomkowie ruskich i litewskich rodów szlacheckich, które partycypowały we współtworzeniu wspólnego organizmu politycznego.
Zaprosiliśmy Darka Rybackiego, który prowadzi na YouTubie kanał pod tytułem Encyklopedia Staropolska.
Współczesne pojęcie narodu nie przystaje do rzeczywistości dawnej Rzeczpospolitej, ponieważ dawniej naród oznaczał trochę co innego niż dzisiaj. Często pod pojęciem w ogóle polskości postrzegano bycie obywatelem Rzeczpospolitej obojga narodów, tak naprawdę wielu narodów. I to jest bardzo istotne, żeby to zrozumieć, że z jednej strony nie było problemu, żeby szlachcic mówił, że jest Polakiem w rozumieniu jestem obywatelem tego kraju, ale równolegle mówił, że jest też Rusinem, Litwinem, Prusakiem, Niemcem I tak dalej, i tak dalej. I gdy tak na to spojrzymy, to okazuje się, że zarówno pojęcie polskości, jak i pojęcie obywatela Rzeczpospolitej dzisiaj jest zupełnie opacznie rozumiane, interpretowane. Dawna Rzeczpospolita nie była Polską w dzisiejszym rozumieniu. To było państwo złożone, federacyjne, państwo, które składało się tak naprawdę z bardzo wielu narodów. I gdy tak spojrzymy na naszą przeszłość, to nagle okazuje się, że bardzo łatwo było ją przemodelować przez propagandę najpierw zaborczą, a potem propagandę marksistowską, komunistyczną, zgodnie z tymi normami powstałymi w XIX i XX wieku, normami państw narodowych rozumianych współcześnie. I ta propaganda stworzyła właśnie takie opozycje, to znaczy opozycję polskich panów wobec ukraińskich chłopów na przykład. Bo łatwiej było w ten sposób manipulować po prostu tym przekazem tożsamościowym i budować wśród Ukraińców takie postrzeganie dawnej Rzeczpospolitej jako właśnie Polski etnicznej, która próbowała w jakiś sposób stłamsić Ukrainę etniczną. Ale w tym sensie patrzenie na przykład na relacje polsko-ukraińskie z perspektywy dwudziestowiecznej i przenoszenie tej perspektywy na XVII wiek jest absolutnie niewłaściwe. Bo gdybyśmy przenieśli tę perspektywę, to równie dobrze możemy powiedzieć, że powstanie Chmielnickiego było de facto ukraińską wojną domową między szlachtą ukraińską a ukraińskimi chłopami. Często mówi się o tym właśnie, że dawna szlachta litewska czy ruska się polonizowała. Tylko że my postrzegamy to w kategoriach XX czy XIX-wiecznych. To znaczy, że istniał jakiś kraj, państwo narodowe, tak jak Polska, które w jakiś sposób narzucało swoje wzorce kulturowe, na przykład Litwinom czy Rusinom, i oni się polonizowali. To znaczy zaczęli mówić po polsku, ubierać się po polsku i tak dalej, przyjmowali polską kulturę, polski sposób myślenia, ale na tym właśnie zasadza się cały błąd myślenia o tamtych czasach. To znaczy to, że Janusz Radziwiłł na przykład mówił po polsku, to nie oznacza, że on się nie czuł w jakiejś warstwie swojej tożsamości, nie czuł się jednocześnie Litwinem. Jak mamy w tych kategoriach ocenić na przykład takiego Jana Szczęsnego Herburta, który też mówił po polsku, ale też po rusku, ubierał się po szlachecku, czyli co, po polsku? No nie do końca, to był strój ogólnoszlachecki, który zresztą był strojem bazującym bardzo mocno na modzie wschodniej, modzie tureckiej i tak dalej. Więc mówienie o polonizacji jest dość dużym nadużyciem, bo szlachta tamtych czasów, czyli obywatele dawnej Rzeczpospolitej, posiadali tę tożsamość wielopoziomową. Widać, że we współczesnych narodach takich jak Ukraina, czy państwach takich jak Ukraina, Białoruś, Litwa, rodzi się na naszych oczach czy odradza się na naszych oczach przywiązanie do tego dziedzictwa I Rzeczpospolitej. Oczywiście jesteśmy jeszcze na bardzo wczesnym etapie tej drogi i wiele jeszcze jest do zrobienia. Natomiast ostatnia książka Natalii Starczenko, Ukraińskie Światy Rzeczpospolitej, pokazuje, że nawet Ukraina zaczyna patrzeć na swoją historię nie tylko przez pryzmat kozaków zaporowskich, czyli w cudzysłowie chłopów próbujących się wyzwolić od polskich panów, ale również z perspektywy szlachty ruskiej, czyli szlachty Wołynia. Tam akurat się zachowało dużo źródeł, więc pani profesor bazuje głównie na informacjach stamtąd. Tak samo jest na Białorusi, która nawiązuje coraz częściej do dziedzictwa właśnie Wielkiego Księstwa Litewskiego i również na Litwie. Tylko że jest pewne zagrożenie z tym związane, które również w tych krajach widać. Zagrożenie, któremu my Polacy również ulegamy, to znaczy przepisywaniu postaci, wydarzeń, fragmentów kultury na ten język narodowy. I tu powstaje znowu pytanie. Jan Karol Chodkiewicz, słynny polski hetman, był Polakiem, Białorusinem czy Litwinem? Na to pytanie nie da się odpowiedzieć jednoznacznie z perspektywy dzisiejszych państw narodowych. Idźmy dalej. Czy zwycięstwo pod Kirchholmem, które my Polacy uznajemy za jedno z największych polskich zwycięstw, największych zwycięstw polskiego oręża, jest znowu zwycięstwem białoruskim, litewskim czy polskim? I obawiam się, że wielu publicystów, też naukowców z tych krajów, o których mówimy, wpada w tę pułapkę, w którą my też często wpadamy jako Polacy. Czyli taką pułapkę, która polega na tym, że my próbujemy przepisać dawną historię na współczesny język. I niestety to prowadzi donikąd, bo to prowadzi tylko do tego, że będziemy sobie to dziedzictwo dawnej Rzeczpospolitej wyrywać. My jako Polacy myślę, że coraz chętniej wchodzimy w ten etap traktowania dawnej Rzeczpospolitej jako nie tylko polskiej. Gdyby na przykład te państwa narodowe, które dawniej tworzyły Rzeczpospolitą, były zrzeszone w jakieś stowarzyszenie środkowoeuropejskie, no bo federalizacji no to są mrzonki moim zdaniem. Raczej chodzi właśnie o budowanie jakiejś wspólnoty takiej ponadpaństwowej, która nawiązywałaby w warstwie historycznej do Rzeczpospolitej. Myślę, że to byłby właściwy kierunek. No to na pewno łatwiej byłoby nam dyskutować o okresie wczesnonowożytnym, no bo gdzieś tam złapalibyśmy ten sposób myślenia o dawnej Rzeczpospolitej jako o takim związku różnych państw, które również mają różne interesy, ale mimo wszystko na takim metapoziomie dążą w jedną stronę. Idea jagiellońska powinna być dla nas jako Polaków pewną inspiracją taką geopolityczną, taką geopolityczną inspiracją na XXI wiek.
Czyli nie idziemy w stronę federacji, nie próbujemy powtórzyć eksperymentu jagiellońskiego z XVI, XV, XVI, XVII wieku, natomiast próbujemy wyciągnąć z niego te idee, które dzisiaj pozwalałyby nam w większym stopniu integrować państwa środkowej Europy i dbać o nasz wspólny interes, bo ten wspólny interes, czyli to zagrożenie, no dzisiaj to bardzo dobrze widać, to zagrożenie pozostało, bo jednym z powodów, dla których w ogóle powstało to państwo jagiellońskie, powstała Rzeczpospolita, było po prostu zagrożenie zewnętrzne.
Zapraszam Państwa do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku Rzeczpospolita, nie tylko Polska. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Serdecznie prosimy Państwa o polubienia, oczywiście o oglądanie następnych odcinków, a przede wszystkim o komentarze. Jesteśmy bardzo ciekawi, co Państwo sądzą o idei jagiellońskiej dzisiaj i o projekcie Rzeczpospolita nie tylko Polska. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia!
Klub Jagielloński. Wizja prawicy przyszłości.